Cześć wszystkim, witamy Was serdecznie w kolejnym filmie. Dziś mamy dla Was film o prezentach świątecznych. W dzisiejszym filmie skupimy się na prezentach dla mamy, dla siostry, dla przyjaciółki, dla koleżanki. A już niebawem na naszym kanale pojawi się film z propozycjami prezentów dla naszych mężczyzn.
Więc dzisiaj o tym. Opcji mamy trochę, ale oczywiście mile, mile widziane są Wasze komentarze i Wasze sugestie, więc jeżeli macie jakieś ciekawe pomysły na prezenty, to wymieniamy się w komentarzach pod tym filmem, wszyscy razem wspólnie. No i co? A my zaczynamy.
Zaczynamy, tak.
Ja może zacznę banalnie, ale nie zraźcie się, bo w dalszej części filmu będzie <laughs> wiele innych również propozycji, a zacznę od biżuterii. Powiem Wam, że ja na większe imprezy zawsze przyjaciółkom, koleżankom, znajomym, czy nawet składamy się w kilka osób, zawsze prezentujemy jakiś fajny element biżuterii, bo to jest też taki rodzaj pamiątki, coś, co zostaje z tą osobą na lata. I uważam, że można kupić fajną biżuterię w dobrej cenie. Pokażę Wam trzy propozycje, które mi ostatnio tak wpadły w oko. Pierwsza propozycja to są kolczyki marki Apart. I to są kolczyki o bardzo fajnej formie, bo to są kolczyki inspirowane takimi tancerkami indyjskimi, czyli stylem trochę takiego Bollywood. I to są kolczyki, które nosimy normalnie w przekutych uszach, ale one mają taką cząstkę, którą łączy się za uchem, co powoduje, że te kolczyki wydają się tak, jakby były dwuczęściowe, czyli taka troszeczkę coś a la mini nausznica, coś w tym stylu. Macie tu normalny kolczyk i pod spodem za ucha wystaje jeszcze kawałek jakiś ozdobny. W tym przypadku mamy tutaj kolczyki srebrne z cyrkoniami i one nie są drogie, świetny pomysł, jeżeli chcecie sprawić coś miłego siostrze, która lubi na przykład srebrne kolczyki. Musimy wiedzieć tylko, czy ma przekute uszy.
Ma przekute uszy.
Świetna opcja. Drugą opcją, jeżeli chodzi o takie bardzo dyskretne, delikatne kobiece kolczyki, są kolczyki z jakimś fajnym kształtem w formie cyrkonii. Ja od lat noszę kolczyki właśnie takie błyszczące, takie wkrętki.
Wkręty.
Nie noszę kolczyków wiszących, jakichś takich dużych. Zawsze noszę wkrętki. I te z marki Yes są naprawdę świetne. To też jest dobra cena, więc wydaje mi się, że to jest prezent nie aż tak bardzo zobowiązujący. Trzeci element to już jest bransoletka i tutaj mamy złoto. Ja bardzo złoto lubię i często noszę. I to jest bardzo fajna bransoletka, taka sztywna. Ona jest tutaj zapinana na taki cinch, ale taka sztywna bransoletka uważam, że sprawdzi się również bardzo fajnie. Minimalistyczna, klasyczna. Jeżeli ktoś lubi złoto, wydaje mi się, że sprawdzi się super, więc jeżeli chcecie obdarować kobietę jakąś biżuterią, to wydaje mi się, że takie klasyczne, delikatne elementy sprawdzą się naprawdę super.
Bardzo fajnym pomysłem na prezenty świąteczne są kalendarze planery.
One myślę, że świetnie sprawdzą się dla osób, które są zorganizowane, lubią sobie wszystko notować na papierze, organizować, zapisywać różne notatki, przemyślenia i niekoniecznie za bardzo lubią takie gadżety typu zapisywanie elektronicznie.
Elektroniczne.
Więc ja mam tutaj dla przykładu dwa bardzo fajne planery. Po pierwsze jeden planer, Wonder Planner, taką piękną paproć, śliczny jest ten kalendarz.
Paproć.
Jest on bardzo prosty, funkcjonalny. Ja miałam też w tym roku też również z tej marki kalendarz, świetnie się sprawdził. Tutaj mamy zimowe cele, jesienne, letnie, wiosenne. Bardzo fajny, jest w grubej okładce, więc wszystko fajnie się trzyma. Mamy tutaj gumeczkę, także naprawdę bardzo fajny prezent. I mam też drugi kalendarz i ten jest już Powidoki. On jest zaprojektowany przez Edytę i jest piękny, jest pięknie wydany, ma marmurową okładkę, ja uwielbiam marmurowe elementy, tutaj złote elementy, tutaj na rogach piękne takie pozłacane okucia, jest piękny i ten kalendarz jest taki bardziej urozmaicony, bo mamy tutaj mnóstwo stron, na przykład tutaj jest poświęcony właśnie na wydatki.
Okucia.
W tym kalendarzu jest mnóstwo różnych takich przemyśleń, refleksji, cytatów. Każdy dzień mamy podzielony właśnie na zadania najważniejsze, zadania ważne, zadania dodatkowe. I to był dobry dzień i piszemy dlaczego, także jest tutaj troszkę więcej opcji, ale polecam Wam te dwa kalendarze tak samo, bo naprawdę są świetne.
Kolejnym super pomysłem na prezent dla mamy, koleżanki, przyjaciółki, siostry, teściowej <laughs> są książki. I my z Kasią bardzo lubimy czytać, mamy sporo pozycji w naszych biblioteczkach i wydaje mi się, że Ty też, ja też uważam, że książka, dobra książka to jest rewelacyjny prezent. I ja bardzo cieszę się z książek, bardzo lubię książki dostawać.
Ja bardzo lubię dostawać.
I mamy tutaj cztery propozycje książek, które mogą przypaść do gustu właśnie naszym kobietkom z naszego otoczenia. Ja akurat mam kryminały, Kasia ma troszeczkę coś praktyczniejszego.
Ja mam poradniki.
Książki, które miło będzie odnaleźć pod choinką. Ja powiem Wam dwa słowa, ale tak totalnie dwa słowa, nie chcę spoilerować, o książkach Zygmunta Miłoszewskiego i to są kryminały. Aktualnie mam dwie części. Uwikłanie i Ziarno Prawdy. Uwikłanie jest pierwsze, później jest Ziarno Prawdy, trzecia część to Gniew. Rewelacyjne książki. Zaczęłam czytać Ziarno Prawdy, ale stwierdziłam, że muszę się cofnąć do pierwszej części. Świetne książki. Jeżeli nie przepadacie za kryminałami, to pokochacie kryminały. Książki, przy których się nie śpi, bo ja liczyłam, że usnę, tak jak w wielu innych przypadkach.
Muszę to przeczytać koniecznie.
Trzymające w napięciu, naprawdę rewelacyjne, postać Szackiego genialna. Jeżeli chcecie komuś zapewnić nieprzespaną noc przy książce, to serdecznie polecam właśnie te książki Miłoszewskiego, bo są naprawdę rewelacyjne.
Ja mam dwie książki, które wiem, że spodobałyby się mojej siostrze, także Agatka. Po pierwsze, Dorota Was urządzi na święta. Jest to poradnik o tym, jak przetrwać całą gorączkę przedświąteczną. W tej książce znajdziecie mnóstwo inspiracji na ozdoby świąteczne, na prezenty świąteczne, na rzeczy do it yourself. Bardzo fajna, kreatywna książka, ładnie wydana.
Ładnie wydana.
I kolejna książka, poradnik Magia sprzątania w praktyce. Ja akurat tą książkę dostałam ostatnio na imieniny, ale uważam, że też może być świetnym pomysłem na prezenty.
Ta książka jest przede wszystkim skierowana dla osób, które lubią tematykę właśnie domu, organizowania swojej przestrzeni w koło, sprzątania, porządków, różnych takich systemów, jak również dla osób, które całkowicie się w tym nie odnajdują, ale potrzebują jakiejś trochę inspiracji, jakiegoś pomysłu, metod sprawdzonych, czyli dwa bardzo fajne poradniki, inspirujące, także myślę, że też super pomysł.
W tym okresie przedświątecznym znajdziecie na rynku mnóstwo zestawów upominkowych, takich zrobionych specjalnie właśnie z okazji świąt. I my tutaj mamy trzy, z tego co widzę, zestawy.
Trzy.
Ja mam tutaj taki zestaw od Semilaka i mamy tutaj trzy lakiery i wydaje mi się, że to będzie fajna opcja dla takich freaków, ale paznokciowych, nie makijażowych. Zestaw jest przepięknie zapakowany, pudełeczko takie na magnes.
Bardzo fajne, ekskluzywne i ten fajnie jest wytłoczony ten napis.
Bardzo ładnie wygląda. Napis jest wytłaczany na złoto i macie tutaj trzy lakiery. Ten w środku o takim ładnym czerwonym odcieniu to jest lakier zwykły, a dwa pozostałe to są bardzo iskrzące się i brokatowe kolory i to są już lakiery hybrydowe. Wszystko jest pięknie zapakowane w takim złotym pudełku. Macie w dodatku jeszcze fajny długopis, więc te kolory iskrzące się, brokatowe, cekinowe, super opcja na zwariowanego Sylwestra, ale na przykład później na co dzień można to stosować w ten sposób, że tylko malujemy w jakiś brokatowy kolor palec, paznokieć, na przykład na palcu serdecznym, tam gdzie nosimy obrączkę, lub na innych, na kciuku lub co drugi palec. Opcji jest dużo, można kombinować, więc taki pięknie zapakowany zestaw wydaje mi się, że na pewno ucieszy nie jedną osobę. Dużym plusem, mam wrażenie, takich zestawów kosmetycznych jest też to, że one są pięknie zapakowane i tak naprawdę ściągają z nas obowiązek tego męczenia się z pakowaniem. Ja przyznaję, że nie jestem taką panią domu, która super pakuje prezenty, zawsze mam z tym jakiś tam problem, więc dla mnie zestawy tak zapakowane wystarczy po prostu przewiązać kokardą i są gotowe pod choinkę.
I gotowe.
Ja mam tutaj zestaw z Yves Rocher i powiem Wam, że ja szczerze nie myślałam, że oni mają w ofercie tak dużo perfum. Ja tutaj mam taki zestaw prezentowy razem z balsamem i z żelem perfumowanym, więc dodatkowo te kosmetyki jeszcze tak jakby podbijają zapach perfum. Ten zapach jest po prostu obłędny i jeżeli szukacie fajnego prezentu i zestawu, wydaje mi się właśnie dla mamy lub dla teściowej, żeby zaimponować, to wydaje mi się, że po prostu jest rewelacyjny, więc fajne zestawy tam można znaleźć, szczególnie te żurawinowe.
Zapach rewelacyjny, obłędny, świąteczny, no petarda.
Obłędny.
Po prostu ja jak zobaczyłam ten zapach, powąchałam, mówię, nie, no to już jest najlepszy z ich oferty. I w takim zestawie mamy tak, balsam do ciała, żel pod prysznic, peeling, żel do mycia rąk i krem do rąk oraz pomadkę, czyli tak naprawdę cały wachlarz kosmetyczny, wszystkie kosmetyki, które tak naprawdę są potrzebne do pielęgnacji.
Cały wachlarz kosmetyczny. Tak samo jak z biżuterii, wydaje mi się, że każda kobieta ucieszy się z fajnych perfum. Niekoniecznie musi to być setka, wielka butla, wystarczą czasami malutkie perfumy, tylko kwestia tutaj, w jaki zapach trafić, bo często nie wiemy, jaki zapach ktoś lubi, czy lubi słodkie, czy świeże zapachy. My mamy tutaj kilka takich w miarę uniwersalnych pozycji, czyli zapachów takich mało agresywnych, które w większości przypadków dużo osób lubi.
Dużo osób lubi.
Przede wszystkim Dolce Gabbana Light Blue.
Wiecie co, ja ten zapach na ulicy idąc latem czuję setki tysięcy razy. Bardzo lubi te perfumy moja teściowa, również moja mama, więc jest to fajna propozycja i fajny zapach dla kobiet troszeczkę starszych, niekoniecznie nastolatek. Ja ten zapach na ulicy czuję wielokrotnie, więc on jest bardzo popularny i zmniejsza się wtedy ryzyko, że trafimy po prostu w coś, co danej osobie się nie spodoba. To jest moje prywatne opakowanie, buteleczka, której używam, bo sam zapach jest przepiękny i bardzo trwały. No jest piękny, jest naprawdę piękny i to jest tak uniwersalny zapach, tak świeży, kwiatowy, troszeczkę liliowy, konwalie. Jest piękny.
Ja mam tutaj dwa flakoniki perfum. Po pierwsze Masuki Matsushima, są to bardzo niszowe perfumy, chociaż możemy dostać je również w Sephorze, ale mało, tak mi wydaje mi się, że są mało popularne. Zapach jest piękny, zapach świeżego prania. Ja uwielbiam świeże zapachy, tymi perfumami psikałam się właśnie na wiosnę, w lecie, bardzo delikatne. Też fajnie się utrzymują do takiego codziennego psikania, ale moim faworytem numer jeden, jeżeli chodzi o perfumy, to jest Chanel. Często są moje ulubione perfumy i akurat tą buteleczkę dostałam od Was w prezencie na urodziny.
A na urodziny.
Są piękne, piękne, po prostu ja od razu z kilometra poznam ten zapach, jeżeli ktoś jest z nim popsikany.
No piękny zapach.
Uwielbiam go i to jest numer jeden. Zapach bardzo świeży, trwały. No dla mnie rewelacyjne. Nieważne, czy to jest na co dzień, czy na dzień, na imprezę. Uwielbiam te perfumy, ten zapach, no petarda, więc polecam Wam troszkę taki nieznany, niszowy Masuki Matsushima albo dosyć popularny Chanel Chance. Mamy też propozycję prezentu dla osoby, która jest freakiem makijażowym, czyli uwielbia palety cieni, pomadki, kolorówkę.
Palety, pomadki.
Ja mam tutaj paletę z Urban Decay i muszę Wam powiedzieć, że to jest moja ulubiona marka, jeżeli chodzi o cienie. Ja przetestowałam mnóstwo różnych marek. Urban Decay dla mnie jest najlepsza na ten moment.
Najlepsze.
I mam tutaj paletę cieni najnowszą Ultimate Basic o pięknych, matowych kolorach. No, są rewelacyjne. Mamy tutaj jasne kolory, mamy ciemne, mamy też piękny rudy kolor, bardzo modny w tym sezonie.
Rudy taki? Tak.
Cienie są świetnej jakości, piękne opakowanie, do tego mamy i takie świąteczne, ten złot, w ogóle Urban Decay dla mnie ma świetne opakowania.
Opakowanie jest po prostu rewelacja.
No i też w tej palecie mamy rewelacyjne lusterko i to jest świetna paleta cieni do używania na co dzień, jak też na przykład na jakąś podróż zabrać ze sobą. Mamy tutaj 2, 4, 6, 14 pięknych kolorów, z którego wyczarujemy makijaż na co dzień, wyczarujemy makijaż imprezowy. No dla mnie jest ta paleta rewelacyjna, sama ją teraz używam, testuję i jestem nią zachwycona, więc mogę Wam z czystym sumieniem ją polecić, bo jest rewelacyjna. Muszę Wam powiedzieć, że moim ulubionym prezentem, który ja bardzo lubię dostawać, to są piżamy albo szlafroki. I ja co roku dostaję albo piżamę od kogoś, albo szlafrok i tam moja rodzina się wymienia, kto ma mi kupić, bo wiedzą, że ja bardzo lubię.
Że lubisz.
Piżamy mogą być świąteczne, typowo klimatyczne, ale też niekoniecznie mogą być normalne piżamy, w których będę chodziła cały rok.
I mamy tutaj dwie propozycje dwóch piżam. Justyna ma z Oysho i ja mam tutaj z Le Song. Może chcesz powiedzieć o swojej pierwsze?
Wiecie co, ta piżama po prostu jest przepiękna, bo jest nie dość, że w niedźwiadki, to jeszcze ma taki fajny napis, zaraz Wam tutaj pokażę.
O.
You are my bed friend, czyli jeżeli chcecie komuś powiedzieć, że jest waszym przyjacielem łóżkowym, to możecie mu zakupić taką piżamę. Śmieję się, ale wiecie co, jeżeli szukacie piżam bardzo dobrych gatunkowo i o takich pięknych, niepowtarzalnych, bardzo ładnie zaprojektowanych wzorach, to Oysho jest dla mnie mistrzostwem świata. Miałyśmy wiele piżam, wiele też piżam dostajemy, bo rzeczywiście to jest jakoś taka fajna rzecz, żeby dostać.
Ja bardzo lubię.
To w Oysho są najpiękniejsze wzory, tam są też rewelacyjne szlafroki. Ta piżama, zobaczcie, góra wygląda tak.
Jest piękna.
Macie biel połączoną z szarością, tutaj macie śpiącego niedźwiadka, ale spodnie w ogóle do tego wyglądają w ten sposób.
Z szarością i z czarnym. Piękne.
To jest misio, macie na dole ściągacz. No dla mnie to jest rewelacja, bo ja też bardzo lubię w domu w piżamach spędzać wieczory, więc jeżeli już wracam zmęczona po całym dniu i nie nagrywamy popołudniami, więc mam okazję wskoczyć w piżamę, to po prostu uwielbiam.
Skoczyć. Ja Wam chcę pokazać piżamę bardzo elegancką, klasyczną, minimalistyczną. I jest to piżama z marki Le Song. I ta piżama może być również personalizowana, tak jak widzicie, tutaj to jest KS, czyli są moje inicjały. Piżama bardzo klasyczna, bardzo przyjemna, miło się w niej śpi. No i też przy okazji jest bardzo taka elegancka.
Troszkę inna niż to, tak?
Fason tej koszuli jest trochę taka koszula jakby swojego chłopaka, bo to jest taki fason dosyć szeroki, ma długie rękawy i przede wszystkim ma taką piękną, białą tutaj lamówkę. Jest z długim rękawem, ona mi sięga za tyłek. I do tej piżamy oczywiście mogą być spodenki, ale też można nosić taką samą. Piżama to jest również pięknie zapakowana właśnie w takie eleganckie, czarne pudełko, także również taki wyrafinowany, elegancki prezent, więc jeżeli ktoś lubi piżamy, jak najbardziej taka zawadiacka z przymrużeniem oka, albo elegancka, klasyczna. Także uważam, że piżama, ja uwielbiam dostawać piżamy, więc myślę, że dokładnie.
Skupujmy sobie piżamy. Teraz mamy dla Was propozycję prezentów do it yourself, czyli rzeczy, które możecie zrobić własnoręcznie. I wydaje mi się, że to jest super opcja, jeżeli chcemy zrobić coś od serca, ale też dla osób, które może nie do końca znamy, nie wiemy, co lubią, nie wiemy, z czego by się ucieszyły, głupio kupować im piżamy albo coś drogiego.
Sami. Nie znamy. Albo coś drogiego, a chcemy coś niezobowiązującego, więc takie rzeczy właśnie ręcznie robione będą świetnym pomysłem.
Idealne.
Mamy tutaj dwa domowe peelingi, które zrobiłyśmy z przepisu z książki właśnie Ewy. Rewelacyjne. Po pierwsze mamy tutaj peeling waniliowo-cynamonowy. Przepis ten jest bardzo prosty. Do zrobienia takiego peelingu będziemy przede wszystkim potrzebować cukier, olejek waniliowy oraz olej kokosowy.
Robi się go bardzo prosto, bardzo łatwo i szybko, a efekt jest naprawdę rewelacyjny. Oczywiście do tego będziemy potrzebować też słoiczek, no i jakąś wstążkę do dekoracji. Ten zrobiliśmy troszkę w takim stylu rustykalnym, ale ten już taki bardziej elegancki, wyrafinowany.
Tutaj się pojawia czerwień. Jeżeli szukacie słoików, nasze są z Pepco, chyba 7 zł i 6 zł, więc koszt jest naprawdę niewielki. Mój peeling jest akurat z skórką pomarańczy i z sokiem z pomarańczy. Tutaj składniki są praktycznie te same, bo zawsze bazowym składnikiem jest cukier, bo to są peelingi cukrowe.
Takie same. I olej kokosowy.
I olej, żeby troszeczkę natłuścić. No i do tego wszelkie dodatki zapachowe, kolorystyczne. No i też forma dekoracji tutaj, nie ukrywajmy, że też ma duże znaczenie. My stwierdziłyśmy, że tak zrobimy na dwa sposoby. Rustykalny i troszeczkę bardziej świąteczny z takim cukierkiem czerwonym, z czerwoną wstążką.
Rustykalny.
Wydaje mi się, że wygląda to naprawdę w porządku. Widać, że jest to ręcznie zrobione, ale że ktoś włożył w to serce i czas.
Super.
Więc jeżeli nie macie pomysłu, to jest naprawdę tania opcja, ale bardzo fajna. Oprócz peelingów do ciała, fajną opcją jest też przygotowanie kul do kąpieli. Jeżeli ktoś ma wannę i lubi takie długie kąpiele w pianie, to wydaje mi się, że powinien się ucieszyć z takich prezentów, właśnie z tych kul do kąpieli. W przepisie będziemy bazować na sodzie oczyszczonej, na kwasku cytrynowym, troszeczkę oliwy, no i oczywiście na jakimś barwniku lub czymś zapachowym. My tutaj dolałyśmy troszeczkę olejku waniliowego. Jeżeli chodzi o samą formę do tych kul, wystarczy na Allegro poszukać tych foremek pod hasłem forma do lodów. Wyskoczą Wam takie paki, tam macie 4 sztuki plastikowych foremek, gdzie idealnie mieszczą się te kule do kąpieli. Wszystko tam umieszczamy, zamykamy, odstawiamy na kilka godzin, żeby ostygło, żeby ta kula się uformowała. Później zostaje tylko zapakowanie i prezent mamy gotowy.
Ostatnim prezentem z serii Do It Yourself będą to domowe ciasteczka. Ciasteczka kruche. Ja Wam szczególnie polecam bloga Moje Wypieki, czy muffinki łaciate, czy na przykład te kruche ciasteczka z reniferami. Ja uwielbiam i je robimy w sumie co roku. Uważam, że taki słodki prezent jest naprawdę świetnym pomysłem, bo jest dany od serca. Samemu też taki prezent wykonujemy. Takie ciasteczka można właśnie zapakować do takiego słoiczka, takiego zwykłego, klasycznego lub na przykład tutaj mamy słoiczek choinkę, bo ona jest właśnie z TK Maxa ten słoik, ale też można również takie ciasteczka zapakować do różnego rodzaju puszek, takich typowo świątecznych.
Choinkę. Teraz mamy kilka fajnych propozycji, jeżeli chodzi o prezenty takie drobniejsze, czyli ja mam świeczki, Kasia ma świeczki i fajne ściereczki do domu.
I do domu.
Wiem, że niekoniecznie może powinno się robić prezenty kobiecie takie praktyczne jak ściereczka do domu, ale wiecie co, ja też często dostaję takie gadżety jako na przykład dodatek do prezentu, czy jakoś taki po prostu drobiazg.
Praktyczne, ale ja lubię na przykład takie dostawać. Do prezentu. Drobny.
Nie wydaje mi się, że to jest jakoś uwłaczające i złe. Fajnie jest dostać taki drobiazg w każdym mieszkaniu, w każdym domu, w każdym gospodarstwie domowym przyda się coś takiego.
Ja mam dwie piękne świeczki, które teraz w sklepach znajdziecie. Pierwsza świeca jest z Home and You i tutaj akurat była promocja minus 30%, więc cena naprawdę super. Za taką bardzo porządnie wykonaną i taką ciężką, konkretną świecę. Macie tutaj dwa knoty, więc można ją sobie palić wieczorami. <clears throat> Przepiękny zapach świeżo koszonej trawy, cutting grass. Druga świeca już jest z TK Maxa i ona jest troszeczkę bardziej taka fancy, bardzo elegancka, może do takich wnętrz bardziej stylowych, złotych.
Wyrafinowana, elegancka.
Jest też typowo świąteczna, bo tutaj mamy szklany słoik ozdobiony złotymi takimi jakimiś dekoracjami, płatkami i ma też przepiękne złote wieczko.
Płatkami?
Sam zapach typowo świąteczny. Tutaj mamy cynamon, mamy takie goździki, bardzo taki korzenny, ciężki zapach.
O, jak pięknie. O, ta mi się bardziej podoba. Pięknie.
Jako prezent na przykład na Mikołajki dla koleżanki czy dziewczyny. Super sprawa.
Super. Ja mam tutaj świeczkę z Rossmanna w typowo świątecznym wzorze. Mamy tutaj reniferki, tutaj są płatki śniegu. Świeczka bardzo mała, ale myślę, że po jej wypaleniu możemy tutaj sobie włożyć podgrzewacz i również z niej korzystać. Mam też tutaj kilka bardzo fajnych świątecznych ściereczek, które możecie zakupić na przykład w TK Maxx. One kosztują 19,90. Ja na przykład bardzo lubię dodatki do domu. Czy to są świeczki, czy ściereczki, czy ręczniki, czy jakiś talerzyk, czy dzbanek, czy filiżanka. Ja uwielbiam rzeczy do domu i takie rzeczy sprawiają mi radość i też dużo osób wie, że takie rzeczy lubię, więc też takie rzeczy dostaję. Mix, mix. Więc mamy tutaj kilka bardzo fajnych ściereczek. Tutaj mamy bardzo takim stylu troszkę rustykalnym.
Piękne.
Ta jest piękna z napisem czerwony pasek. I tutaj mamy również taki świąteczny wzór.
Świąteczne.
Jest świetna i te ściereczki pakowane są po dwie sztuki. Mamy tutaj już coś bardziej w kratkę i w paski. I tutaj jest Mary Bright z napisem. Również jest z TK Maxa, ona jest bawełniana. Mamy tutaj również białą ściereczkę z napisem Merry Christmas i mamy tutaj kropeczki szaro-czerwone, również taki bardzo fajny akcent świąteczny.
I łosia.
I na sam koniec pokażę Wam świeczkę, którą już widzieliście z mojego haula zakupowego z rzeczami do domu. I ta ściereczka jest z H&M-u. Także widzicie, to są takie małe upominki, dodatki albo jakieś takie prezenty niezobowiązujące, które myślę, że ja bym się na przykład z takich rzeczy ucieszyła, więc...
No ja też, więc słyszałam kiedyś, że nie powinno się kobiecie kupować rzeczy do kuchni, ale no ja nie mam z tym problemu, także...
Ja też absolutnie nie i też bym się z takich rzeczy ucieszyła. Moi drodzy, przebrnęłyśmy przez te wszystkie prezenty dla naszych mam, babć, cioć, przyjaciółek, koleżanek. Mam nadzieję, że nasze pomysły Wam w jakiś sposób pomogły przed zakupami. Jeżeli Wy macie jakieś swoje fajne pomysły, propozycje, oczywiście piszcie na dole w komentarzach. My już widzimy się niedługo w kolejnym filmie. Do zobaczenia, buziaki!
Pa!
All year long I've been keeping track of when I've been naughty and nice. And from what